Proszę Państwa, zaczynamy od pytania. Panie Stanisławie, jakie jest Pana stanowisko na temat sprawy pożarów w Australii, aktywistkach sprzedających swoje ciała, by pomóc Australii, oraz o blokowaniu inwestycji w surowce nieodnawialne przez zielonych na obszarach tego kontynentu? No, co mogę powiedzieć o pożarach w Australii? Pali się. To, co powiedział Egon Erwin Kisch na pytanie dziennikarzy podczas pożarów młynów w Pradze, kiedy chcieli tam od niego jakieś informacje wydobyć, a on powiedział, wskazał na ten, powiedział, pali się. A aktywistkach sprzedających swoje ciała. No, każdy pretekst jest dobry, żeby sprzedawać ciała. Aktywistki różne rzeczy mogą mieć do sprzedania, ale to ciało też jest jak najbardziej towarem chodliwym, zwłaszcza jeśli jest młode. No to takie tam podstarzałe aktywistki to musiałyby się dobrze nagimnastykować, żeby ktoś znaleźć nabywcę, ale młode to nie powiem, nie powiem. O blokowaniu inwestycji w surowce nieodnawialne przez zielonych na obszarach tego kontynentu nie znam tej sprawy, więc nie będę się wypowiadał. Proszę Państwa, tu pożary w Australii. Zdaje się, że tam już nadchodzi fala deszczów po tej fali upałów, także te pożary będą już znikać. Warto odnotować tylko poważną różnicę zdań, jaka wystąpiła między panią Agnieszką Fitkau-Perepeczko i panią Kingą Rusin. Pani Agnieszka Fitkau-Perepeczko, która w Australii od dziesięcioleci mieszka, wypowiedziała się dosyć krytycznie na temat rozmaitych opinii, jakie na temat tych pożarów w Australii są wygłaszane, między innymi przez panią Kingę Rusin, i pani Kinga Rusin bardzo ją ofuknęła za to, bo pani Kinga Rusin wie lepiej. No to mi przypomina taką sytuację z marca 1968 roku, kiedy to jednym z takich ówczesnych bardzo, że tak powiem, zaangażowanych publicystów był Tadeusz Kur. Tadeusz Kur różne takie prawdy objawiał swoim czytelnikom, no i w związku z tym złośliwcy taki slogan wymyślili, że Kur wie lepiej. No to tutaj wszyscy wiedzą lepiej, proszę Państwa. Tymczasem wybory prezydenckie się powoli zbliżają nieubłaganie, no i tu się okazało, że Nieoczekiwany kłopot ma posągowa pani Małgorzata Kidawa-Błońska. No bo na kampanię prezydencką to trzeba kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt milionów złotych, żeby tam w ogóle zaistnieć w niej. No a tu pani Kidawa okazuje się, że tych pieniędzy nie może dostać, dlatego że Grzegorz Schetyna blokuje wypływ gotówki, czy wypływ środków dla niej. No i to widać, że Grzegorz Schetyna nie popuści. Nie wiem, po co to robi. Prawdopodobnie, żeby powiedzieć, żeby dać do zrozumienia, że bez niego nic uczynić, beze mnie nic uczynić nie możecie. Tutaj cytując Ewangelię Świętą. No i pani Kidawa-Błońska musi w tej sytuacji czekać do końca stycznia, kiedy tam się wyjaśni, kto jest następcą Grzegorza Schetyny, który, jak wiadomo, zrezygnował z liderowania obozowi zdrady i zaprzaństwa. No i tam się ubiega między innymi pan Siemoniak, pan Arłukowicz, pan jeszcze ktoś tam się ubiega. No zobaczymy. A tygodnik Wprost cytuje jakiegoś tutaj rozmówcę, który powiada tak: Schetyna zionie nienawiścią do Kidawy Błońskiej, bo ku jego zaskoczeniu przestała go słuchać. Przecież z tym brakiem pieniędzy to bzdura, bo za chwilę dostaniemy kolejną dotację z budżetu tytułem zwrotu finansowego po wyborach. Ale to być może, że partia nie dostanie tego, bo kasy nie ma, długi są. No i pani Małgorzata tutaj jest bezradna. Widać, że najpierw musi przełamać tutaj trudności we własnej partii, a dopiero potem walczyć o te stanowisko prezydenta naszego Bantustanu. No, proszę Państwa, mamy tu, my tu gadu gadu, a tu Rosjanie rozmieszczają w obwodzie królewieckim rakiety. O to było do przewidzenia, jeżeli Stany Zjednoczone przybliżają swoją broń do granic Rosji, to jasne, że musi to wywołać rosyjską reakcję. No i w rezultacie rosyjska broń przybliża się do granic naszych. To jest nieuniknione.
Pytanie, tylko zawsze jest ryzyko w polityce, zawsze jest ryzyko, tyle tylko, że to ryzyko powinno być skalkulowane, a chyba nie jest, bo jak się do tego odnosi nasz pan prezydent Andrzej Duda. Pan prezydent Duda powiada tak: atakuje się silnego, tego, kto ma pozycję, po to, by próbować jego pozycję osłabić. My dzisiaj rzeczywiście jesteśmy dużo silniejsi niż byliśmy, powiedział prezydent Andrzej Duda podczas spotkania z mieszkańcami powiatu namysłowskiego. Bardzo rozpychamy się na arenie międzynarodowej. Jak Państwo widzicie, nie wszyscy są z tego zadowoleni. Dlatego jesteśmy atakowani również i na różne sposoby. Tak to jest. To jest po prostu polityka, powiada pan prezydent i podkreśla, że nie opłaca się atakować słabego. No, mam nadzieję, że pan prezydent Duda rzuca kilimkiem, to znaczy tam robi, rżnie głupa, bo ludowa mądrość głosi, że wszystkie kozy skaczą na pochyłe drzewo, a nie na proste. W związku z tym no, pierwszy raz muszę powiedzieć, że tam śledzę od kilkudziesięciu lat życie polityczne, ale po raz pierwszy się spotkałem z opinią, że nie atakuje się słabego. No, przede wszystkim się atakuje słabego, bo właśnie kto to jest słaby? Proszę Państwa, no, jakie państwo jest silne, a jakie państwo jest słabe? Państwo silne to jest takie, które ma sąsiadów słabszych od siebie. A jeżeli jest odwrotnie, to takie państwo jest słabe. Więc Polska jest jednak państwem słabym, bo ma sąsiadów od siebie silniejszych i to znacznie. Nie mówię o Litwie <laughs> oczywiście, ale my z Rosją sąsiadujemy przez obwód królewiecki, a być może już wkrótce będziemy sąsiadowali przez dłuższą granicę, jeżeli zimny rosyjski czekista Putin wchłonie Białoruś. No to wtedy rosyjska broń jeszcze bardziej się przybliży do granic Polski, co oczywiście będzie dowodem na wzrostu naszej siły według pana prezydenta. No, jak powiadam, mam nadzieję, że pan prezydent tutaj no, przekomarza się z nami, bo gdyby myślał tak naprawdę, no to wtedy byłoby to niepokojące. Ja bym w każdym razie wtedy na niego nie głosował na pewno, dlatego że no, to jest pogląd bardzo niebezpieczny. Jeżeli się w tym, że kraj jest atakowany, upatruje jego siłę. No to właśnie Polska w 1939 roku była zaatakowana, ale okazało się, że to nie z powodu siły, tylko z powodu słabości. Widzę, że pan prezydent Duda nawet z takich wniosków, z takich oczywistych klęsk nie wyciąga. To jest, jak powiadam, niepokojące. Widać wyraźnie, że potrzeba urzędowego optymizmu zaczyna przekraczać w jego przypadku granice śmieszności. Bardzo to jest niepokojące. Proszę Państwa, no to prezydent Duda swoje, a <laughs> nasza noblistka pani Tokarczuk swoje. Otóż zapytał ją ktoś, co powinno być wprowadzone do polskiej konstytucji. No i pani Tokarczuk powiedziała, że do polskiej konstytucji powinny zostać wprowadzone zwierzęta, to znaczy tam jakieś prawa dla zwierząt i tak dalej. No myślę, że to jest pierwszy krok zaledwie i jeśli bym miał, najgorsze są nieproszone rady, ale gdybym coś miał doradzić pani Oldze Tokarczuk, to bym doradził, żeby jednak krok dalej się posunąć, żeby zwierzętom przyznać również prawa polityczne. Na przykład prawo wybierania posłów, senatorów i prezydenta. Proszę Państwa, no, pewien kłopot by był, jak tu preferencje polityczne określić, na przykład w przypadku świń. No ale może być, można mianować rzecznika. Jak jest rzecznik praw obywatelskich, to dlaczego nie może być rzecznik na przykład trzody chlewnej, czy tam krów? O, już za losem krów to się ujęła pani Sylwia Spurek, także już kandydat na rzecznika jest. Pani Tokarczuk, zdaje się, bardziej lubi psy, no ale pogłowie świń jest też duże i ktoś, kto byłby rzecznikiem politycznym świń, to może liczyć na bardzo wysokie stanowiska w naszym Bantustanie. Także widzimy, co się tutaj może dziać, jakie następstwa mogłoby spowodować wprowadzenie do konstytucji zwierząt zgodnie z życzeniem naszej noblistki. Proszę Państwa, to wszystko przewidział Jerzy Orwell tam w Folwarku Zwierzęcym. Właśnie świnie przejęły władzę i tam miało to konsekwencje polityczne, dlatego że tam rewolucja przeciwko panu Jonesowi odbywała się pod hasłem, że wszystkie zwierzęta są równe, ale świnie wprowadziły pewną korektę, że owszem, wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze od innych. Także jak jeszcze trochę parę kroków zrobimy na tej drodze, którą nam wskazuje nasza noblistka, to doczekamy się i takiego finału.